To mógł być taki widelec wojskowy połączony z łyżką. Jest taka szansa. Coś ciężkiego. Tutaj jest jakiś napis czterdzieści dwa albo czterysta dwadzieścia. Odłamek jakiś? Możliwe. Ciężkie. Mam monetkę. dwadzieścia złotych. I jeszcze w tej samej dziurze druga moneta. dziesięć złotych z Adamem Mickiewiczem. Ekstra. Może jeszcze coś jest. E, chyba już nie ma. Także ktoś trzydzieści złotych zgubił. Nieźle. A jednak, dołek obok. Jeszcze jedna moneta. Tym razem Bolesław Prus. Tym razem dziesięć złotych też. osiemdziesiąty drugi rok. Słuchajcie, jest jeszcze sygnał, już widzę rant monety tutaj. W tym samym dołku jeszcze jedna moneta. Kto tym razem? A tym razem dziesięć złotych.
Jeszcze coś będzie? Nie, na razie nie. Ale może jeszcze coś będzie. Mam coś. Już myślałem, że jakaś odznaka. A tu takie coś, jakiś R. Nie wiem, czy to jakaś pieczątka, czy, czy co. No ogólnie to chodzę sobie po tym wąwozie, gdzie te łobuzy, te doły powykopywali. Tata zakopał je. Dziękuję, tato, że zakopałeś te dziury. No i cóż, nie wszystko znaleźli, jak widać, bo i tamte P R L-ki i to w miejscach, w których nie było kopane. Czyli tutaj jest drugi depozyt P R L-ków. Tam były cztery. Całkiem fajne, bo i Prus, i Mickiewicz. A tutaj dwa złocisze już mam. Oczywiście gdyby oglądali to panowie, którzy tutaj kopali, to zapraszam serdecznie. Fotopułapki już są zainstalowane, także czekamy tylko, aż przyjdziecie i pokażecie swoją twarz. Natomiast tutaj mamy kolejną monetkę z tego samego dołka, osiemdziesiąty drugi rocznik, pięć złotych. Wy tego nie słyszycie, ale ja słyszę, dzięcioł sobie stuka. A tutaj mamy, już myślałem, że jakieś sreberko. <laughs> A tutaj proszę bardzo, dwa grosze takie piękne. To będzie czterdziesty dziewiąty. Tak, zgadza się. No ogólnie to miejsce jest zakopane tutaj, gdzie wytargali ten największy złom. A powiedzcie mi, od czego to może być? Jeśli ktoś ma jakąś wiedzę na ten temat. Ciężkie jak diabli. Co to może być? To jest jakaś bomba? Znaczy łuska po bombie, bo, bo widać, że to tylko jest yy, o, puste w środku.
A tutaj kolejna dawka złomu znaleziona przez szabrowników. To mama znów znalazła, pozbierała na kubkę tutaj. Takie coś jest. Co to może być? Czy to jakiś był... Patrzcie, puste w środku. Czy to jakaś była... O, tu jakieś jest zapięcie jakieś. Nie wiem, nie wiem. I takie jeszcze przedmioty. Kółka takie. O, puszka. Podsumowanie wygląda tak. Kawałek łyżki, R, kółko, odłamek, dwie łódki od łyżki, kawałek widelca, kawałek uchwytów, to też od sztućców. Taki fajny stary kapsel Okocimia, jakby ktoś chciał, to mogę mu dać. No i tutaj dwadzieścia złotych, Bolesław Prus dziesięć złotych, dziesięć złotych zwykłe, Mickiewicz dziesięć złotych, pięć złotych, dwie złotówki i dwa grosze. Proszę. No nic. Nic nie znalazłem ciekawego sitem. To przynajmniej puszki pozbieram. O, tu pełne piwo. Ktoś już nie mógł, pewnie któreś z kolei. A to w, yy, spod pomostu wyłowiłem. Także dużo nie znalazłem, ale puszek przynajmniej pozbierałem trochę. Także nie ma tego złego. Dobra, na razie.